Heute ist Montag, der fünfte Januar.
Słyszycie? On mówi drutem kolczastym. Zacytuję ci coś, co zwykle słyszą goście, zanim ich skasuję. Niemcy na Madagaskar! Schmetterling!
O nie! Jesteśmy zgubieni. Pójdzie stąd czy nie, jak pierdolny siekierą, kurwa!
Co ty wiesz o zabijaniu? Ty stara dupa jesteś.
Nie spierdol tego.
Nie żyjesz i ja zadecyduję, kiedy to się stanie. Bo cię skrócę o cień.
Pizdu z takim.